Cześć. Dzisiaj dziesięć najpopularniejszych błędów, jakie można popełnić, przygotowując mieszkanie na wynajem. Będzie to szczególnie ważne dla osób, które robią to po raz pierwszy i mając różne marzenia, jak chciałyby tego typu przestrzeń stworzyć, mogą popełnić łatwo spore błędy. Zaczynamy od porady pierwszej, czyli od mebli. Prowadzę kanał Deskowo, jestem Irek i mam w przygotowaniu mebli do mieszkań pod wynajem spore doświadczenie. Wiem na pewno, że nie można wstawiać mebli, które są dla Was pamiątkowe, które mają jakieś spore znaczenie emocjonalne, jak komoda po babci, czy jakiś stolik, który długo czekał, aż wreszcie będzie go można wywieźć na działkę i wtedy kończycie mieszkanie na wynajem, myślicie, no stolik, stolik by się przydał, to, to może wezmę ten stolik, który tam czekał. Właściwie tylko go przemywacie, to w ogóle nie jest dobra metoda. Absolutnie meble po babci muszą, żeby nadawały się do takiego mieszkania, żeby dodawały mu wartości, muszą być wystylizowane albo muszą być po kompletnej renowacji przy, przy, przywołującej temu meblowi dawną świetność. Ja raczej idę w kierunku metamorfoz i meble wyglądają ślicznie, jeśli doda się im trochę serca. Więc nie stosujcie mebli, które mają dla Was emocjonalne znaczenie, bo niekoniecznie muszą się podobać wszystkim, którzy mogą na przykład preferować styl loft zamiast stylu vintage. Druga, druga porada, wypisałem ich sobie tutaj kilka, bo mam ich chyba z dwadzieścia, spróbuję się zająć jakąś grubą częścią przynajmniej. Druga część to wejdźmy do łazienki. W łazience można popełnić dużo błędów w mieszkaniach na wynajem, Obie-, obiecuję Wam to. Pierwsza rzecz to są krany, czyli jeżeli masz kran, to postaraj się, żeby ten kran nie miał w ogóle żadnych płaskich powierzchni, a szczególnie jak jest czarny, już nie daj Boże, bo zostają zacieki, kapie woda, w polskich miastach woda jest najczęściej chlorowana i zostają obwódki i jeśli ktoś nie przykłada do tego należytej uwagi, do tych obwódek z czasem pojawia się setki i po prostu na wierzchu jest kamień. Dlatego dobrze jest stosować krany, które mają obłe powierzchnie, z których woda ścieka do umywalki. Również sam typ kranu już jest ważny, bo kran, który jest za krótki, spowoduje, że będziecie zawsze moczyli przestrzeń za umywalką. Jeżeli jest za długi, to będziecie moczyli przestrzeń przed umywalką, więc to są mega ważne rzeczy. Co do ceramiki, to, czyli głównie toaleta i umywalka w łazience, unikajcie czarnych wykończeń, Właściwie i w macie, i w błysku, dlatego że tam lubią również powstawać zacieki. Bezpieczne białe rozwiązania są po prostu dobre. Unikajcie czarnych powierzchni w, w ceramice łazienkowej. To teraz do płytek. Z płytkami jest tak, że trzeba unikać kilku gatunków płytek. Po pierwsze, płytek na wysoki połysk, bo potwornie trudno utrzymać je w czystości. Po drugie, trudno jest utrzymać czystość na totalnie albo prawie zupełnie białych płytkach, podobnie z, z zupełnie niemal czarnymi. A jak już są na wysoki połysk, to, to naprawdę jest jeszcze gorzej. Ja stosuję w takich razach test plażowy, to znaczy biorę ze sobą szczyptę piachu, czy pięć szczypt. Idę sobie do sklepu, gdzie będę kupował płytki i po prostu stojąc na mojej normalnej wysokości metr osiemdziesiąt sześć, sypię sobie na poziomo położoną płytkę szczyptę tego piachu. Jeżeli z góry widzę każde ziarenko, to znaczy, że będę również widział w mieszkaniu na wynajem i będzie to powodowało podwyższoną ilość pracy dla osób, które wynajmują od Was. Więc najemcy nie będą zadowoleni. Na początku będą się starali oczywiście. Na początku będą bardzo dużo uwagi przykładali do tego, żeby zachować czystość, ale z czasem, ponieważ utrzymanie czystości na tego typu płytkach jest trudne, to mogą troszeczkę obniżyć lot i wtedy okaże się, że będziecie musieli włożyć bardzo dużo pracy w to, żeby przygotować mieszkanie pod następnego najemcę, dlatego że będzie lekko takie zapyziałe. Test piachu pomaga. Jeszcze co do płytek, to skupmy się na tym, co pomiędzy płytkami. Białe fugi wyglądają przy wielu płytkach ślicznie, ale są niepraktyczne, bo łatwo zachodzą brudem. Moja ulubiona fuga do wielu różnych sytuacji, nie pamiętam jakiego producenta, ale jednego z tych dużych, nazywa się srebrna. W rzeczywistości jest szara, taka pastelowa szara i ona bardzo ładnie broni się przed brudem. Warto jest jej może poszukać. To teraz może jeszcze jedna uwaga łazienkowa, ostatnia, niezbyt taka miła, ale jeśli chodzi o szczotkę do W C, to postarajcie się szukać szczotek z czarnym włosiem. W przeciwnym wypadku będziecie musieli te szczotki dość często wymieniać. Nie jest to dobry pomysł. Szczególnie przy wynajmie krótkoterminowym to ma znaczenie. Szczotki z czarnym włosiem polecam. Spójrzmy, co tam jeszcze sobie wymieniłem. Aha, przejdźmy do kuchni na chwilę może w takim razie. W kuchni uwaga co do kranu, podobnie jak w łazience, proszę unikać czarnych, płaskich powierzchni. To jest oczywiste. Natomiast co, ze sam, co z samym zlewem? Więc tak, czarny zlew wygląda na początku ślicznie, ale z czasem potrafi wyblaknąć i nie wygląda dobrze. Również takie białokremowe, które nie są ceramiczne, łatwo zachodzą, łatwiej jest je zarysować aluminium i wtedy trzeba włożyć dużo roboty przy doczyszczeniu tego typu. Właściwie w ogóle zastanówmy się, dlaczego to doczyszczenie jest takie ważne. Nie chodzi tylko o to, żeby przygotować mieszkanie przed kolejnym najemcą. Wcale nie. Chodzi również o to, że najemca musi w tym mieszkaniu czuć się dobrze, komfortowo i, i nie musi, chciałbym, żeby nie wkładał dużo pracy w utrzymanie mieszkania w czystości. Jeśli tak się stanie, to po pierwsze może trochę odpuścić i z czasem to mieszkanie zacznie zachodzić brudem, ale też jeśli będzie zadowolony ze sposobu, w, jakie, w jaki mieszkanie jest wyposażone, to może się stać, co jest moim zdaniem absolutnym ideałem wykończenia mieszkania, to znaczy na samym końcu wynajmu okazuje się, że wynajmujący mówi: słuchaj, dałem twój numer Kaśce i ona by chciała wyjąć, wynająć to mieszkanie. Bardzo jej się podobało, bo była parę razy i właściwie no, zadzwoni do ciebie. To jest moim zdaniem absolutny ideał. Sytuacja, w której najemcy przekazują sobie mieszkanie jeden drugiemu, to jest sytuacja, w którym dowiodłeś, że przygotowałeś we właściwy sposób chatę i że im się to po prostu podoba. Czyli wracając do tych zlewów, skoro biały nie, czarny nie, ceramiczny nie, bo też łatwo go obtłuc, wyglądają ślicznie, uwielbiam je, ale jak coś spadnie, to robi się taki brzydki wżer obtłuczony i to źle wygląda. Takie same wżery i obtłuczenia na na przykład czarnych zlewach z konglomeratu wyglądają, właściwie ich nie widać. Więc moją rekomendacją tutaj jest użycie po prostu szarych, takich kropkowanych zlewów. One najlepiej znoszą upływ czasu. Polecam je śmiało. Haczyki. Haczyki jest mega ważna z, haczyk, z haczykami rzecz. Haczyki na ręczniki, na ścierki, przy prysznicu, przy umywalce, przy zlewie. Trzeba to przewidzieć. Trzeba wymyśleć sobie, w jaki sposób użytkownik będzie chciał w sytuacji, kiedy ma mokre łapy, odwrócić się w którą stronę. Najlepiej w ogóle, szczerze mówiąc, to jest niezła porada. Stosowałem ją dwa razy raptem, ale to działa mi najlepiej, te, te, te mieszkania są najfajniejsze. Otóż Wprowadź się do mieszkania, w którym, które będziesz wynajmował albo które jest na wynajem. Wprowadź się, żeby zobaczyć te wszystkie detale, które będą dla ciebie niewygodne. Jeśli dla ciebie są niewygodne, to na sto procent będą niewygodne również dla najemcy i najemca może być nie, nie, nie happy. Postaraj się przyjrzeć mieszkaniu pod kątem użytkownika. Taki user test. Bardzo dobry pomysł. Wtedy szczególnie te haczyki ci wyjdą. Zobaczysz, haczyków nigdy nie jest za dużo. Poza haczykami również wieszaki na ubrania. Jeśli masz sporą szafę i umieścisz tam trzy wieszaki stare, które normalnie powinny trafić na, nie wiem, działkę, to, to jest za mało. Osoba, która wprowadza się do mieszkania, może mieć dużo ubrań, może mieć dużo ciuchów, butów, ale nie sądzę, żeby miała ze sobą wieszaki. Wieszaki powinny być na wyposażeniu mieszkania. Wystarczy, że pójdziesz sobie do Ikei, kupisz sobie pakiet dobrych wieszaków, one wystarczą ci na wiele lat. Polecam. Jeśli dotarłeś do tego miejsca i nadal ci się podoba, daj suba albo inne wyrazy sympatii, będzie mi bardzo miło, ale najbardziej będzie miło, jeśli skomentujesz i powiesz mi, co tam ty uważasz, że jest naprawdę koszmarne w użytkowaniu mieszkania, które wynajmujesz od kogoś albo które wynajmujesz komuś. To me-, mega to będzie ciekawe. Proszę o tego typu komentarze. I w ten sposób możemy przejść do ostatniej partii, która dotyczy partii błędów, która dotyczy lodówek. Lodówka, po pierwsze, nigdy w zabudowie, dlatego że lodówka w zabudowie jest mniejsza, po prostu jest węższa od standardowej lodówki wolnostojącej. Po drugie, unikam lodówek, które mają z przodu szybę, dlatego że ponieważ te mieszkania nie są jakieś wielkie, to aneksy kuchenne są częścią salonu i nieustanne doczyszczanie smug i śladów palców na powierzchni lodówki wymaga sporo pracy. Nie warto tego robić najemcy, nie, nie, nie stosujcie tego typu lodówek. I wreszcie przestrzeń pomiędzy szafkami a górnymi, wiszącymi, a stojącymi. Otóż tą przestrzeń najchętniej zabudowuję takimi ikeowskimi panelami. Można tam zastosować szybę. Wygląda to ślicznie, szczególnie jak od spodu jest coś nadrukowane. Widziałem tych kuchni sporo, natomiast one są trudne w utrzymaniu. Gospodyni w, w mieszkaniu wynajmowanym musi wciąż czyścić te mieszkania. Znaczy nie wiem, dlaczego powiedziałem, że gospodyni, faceci też je czyszczą. Trzeba je czyścić i wymaga to mnóstwa pracy, bo tam się przecież smaży, czy gotuje, czy myje rybę. Ja naprawdę uważam, że dawanie szyby w tamtej przestrzeni nie jest dobrym pomysłem, szczególnie w mieszkaniach na wynajem. To teraz, jeśli uważasz, że film był fajny, dziękuję za obejrzenie do tego miejsca. Widzimy się na kolejnym.